Jakieś 2 lata temu poszłam po prostu zrobić badania i wykazały, że mam za dużo cholesterolu, tego niedobrego.
Ponieważ miałem dużą nadwagę, źle się z tym czułem, no i postanowiłem coś z tym zrobić.
Do przyjścia do gabinetu, do centrum skłoniło mnie to, że czułam się bardzo źle w swoim ciele.
Pomimo tego, że moja wiedza tam o żywieniu, żywności, sporcie, aktywności jest dosyć spora, jednak jest zbyt mała, tak, żeby sobie z tym wszystkim poradzić, więc potrzebowałem osoby, która będzie mnie motywowała, pilnowała, badała.
Postanowiłam zasięgnąć opinii dietetyka. No i tak się złożyło, że po rozmowie z różnymi osobami zaczęłam szukać dalej w internecie, no i znalazłam pana Piotra Lewandowskiego, z którym się umówiłam na spotkanie.
Po prostu potrzebowałem osoby, która, mówię, będzie mnie motywowała, takiego jakby no bata na konia.
Zgłosiłem się do pana Piotra, żeby profesjonalnie podejść do tematu i zrobić wreszcie coś, co będzie miało efekt.
Przed pierwszym przyjściem do Centrum Dietetyki oczywiście były obawy i tak jakby mój też wstyd przed tym, że muszę się do kogoś zwrócić, otworzyć, opowiedzieć o swoich problemach, tak, no i pokazać te moje kilogramy, które nie są jakąś tam dumą moją.
Takie miłe miejsce, bardzo fajna atmosfera. Pan bardzo taki otwarty, bezpośredni. Wydaje mi się, że godny zaufania.
Stosował się do tego, co ja proponuję. I było to nawet nie tyle imponujące, co życzliwe po prostu i naturalne.
Zwykły, normalny człowiek, zwykłe, normalne ludzkie podejście. Uśmiechnięty, wyrozumiały, wysłuchał, powiedział co i jak, powiedział co i jak możemy zrobić. Powiedział, jak on to widzi, spytał się, czy ja mam jakieś sugestie, czy mi coś przeszkadza, nie przeszkadza, co mogę, co nie mogę.
Najbardziej ze współpracy z panem Piotrem Lewandowskim jestem zadowolona z efektów, to przede wszystkim z efektów, z wyników, które udało mi się osiągnąć, a przede wszystkim z diety, która została ułożona konkretnie pod moje potrzeby.
Jest to naprawdę bez wysiłku, bez poświęcenia, co jest niezbędne w stosowaniu innych diet i daje efekt jakby przełożenia myśli. To znaczy może innego nastawienia do jedzenia, do swojej wagi i swojego zdrowia.
No i przede wszystkim cisnął, pilnował i to też jest ważne, żeby przyjść i móc się czymś pochwalić.
Najbardziej zadowolona jestem z tego, że udało mi się w bardzo krótkim czasie zbić ten wysoki cholesterol. Stosowałam się do diety, którą pan Piotr Lewandowski mi opracował. I powiem szczerze, byłam zaskoczona, bo mogłam jeść nawet rzeczy, które lubię.
Warto przede wszystkim z tego względu, że nauczyłam się zdrowo odżywiać. To jest, myślę, że największy plus. Wyrzuciłam ze swojej diety różnego typu fast foody. Nie piję żadnych napoi gazowanych.
Pierwsze tam 3 tygodnie polegały na wypracowaniu sobie możliwości czasu i prostych, myślę, posiłków do przygotowania. Jak już to poszło, to cała reszta pięknie się komponowała i pierwsze efekty powodowały, że chciało mi się jeszcze bardziej.
W początku współpracy z Centrum Dietetyki udało mi się zrzucić 13 kg.
W ciągu 2 miesięcy zrzuciłem 11 kilo.
Będąc na diecie zrzuciłam 6 kg w przeciągu 3 miesięcy.
Plus dodatkowo w pasie straciłem 14 cm.
Pewne opadające szczęki przyjaciół i znajomych mobilizują i podnoszą poczucie wartości.
Korzyści z tego, że podjąłem rękawice i podjąłem walkę z samym sobą, z moją otyłością, myślę, że są duże. Dużo dowiedziałem się sam o sobie, tak, że potrafię, że mogę. To już tak jakby, jeżeli chodzi o mnie, o moje odczucia, no na pewno jest mniej kilogramów do noszenia, tak, więc w przypadku moim i tych moich stawów jest to dobre.
Dzisiaj jestem zadowolona, dalej stosuję się do zaleceń pana Piotra. No i jestem szczęśliwa, bo cholesterol jest w porządku.
Dla formy, przede wszystkim dla formy, ponieważ moje początki z bieganiem były takie, że nie byłam w stanie przebiec pół godziny. Na tą chwilę jestem w stanie przebiec godzinę i nie jestem osobą zmęczoną.
Myślę, że warto zmienić nawyki, warto przyjść do pana Piotra i warto postawić na swoje zdrowie i lepsze samopoczucie.
Centrum Dietetyki jest zdrowo, jest przyjemnie i cena jest atrakcyjna.
Warto dla samego siebie przede wszystkim. To nie jest na pokaz dla kogoś, to jest dla mnie. I uważam, że zrobiłam coś dla siebie i ja jestem z tego dumna.
Ale daje dużo radości, nie tylko mi, tak, bo rodzice, brat, znajomi, no każdy się cieszy, widząc, że jest lepiej, po prostu jest lepiej.
Podjąłem współpracę z centrum po to, żeby mój trening był bardziej, można powiedzieć, profesjonalny, bo jak wszyscy sportowcy wiedzą, dieta to 70% efektów. Układanie diety nie powinno być układane w domu, powinno być układane przez profesjonalistę. Powinien on zadbać o to, żeby mikroskładniki się zgadzały, żeby białko, węgle, tłuszcze, wszystko było w normie i wtedy będzie efekt. Najbardziej zadowolony jestem z tego, że dieta pozwoliła mi zredukować masę ciała bez utraty siły. To jest takie ważne dla nas pięściarzy, bo my potrzebujemy cały czas pary. Jest to 12 rund boksu, godzina pracy i tak dalej, i tak dalej. Jest to generalnie bardzo ciężki wysiłek i są limity wagowe. I my tutaj szukamy limitu wagowego i musimy czasem gubić po 5 kg, 3 kg, 10 kg, zależy od powiedzmy preferencji pięściarza.